Czego możesz nauczyć się od Toyoty i wdrożyć do swojej firmy? Toyota zdominowała świat. Nie dzięki silnikom, ale dzięki temu jednemu podejściu. Posłuchaj do końca. Toyota od lat działa w myśl filozofii Kaizen, czyli ciągłe doskonalenie dzień po dniu, krok po kroku. Ale nie chodzi o wielkie zmiany, chodzi o codzienną analizę, co dziś działało, co możemy usprawnić, gdzie tracimy czas i energię. Toyota uczy jednego. Firma to system, a system można udoskonalać. Ja zacząłem od prostych działań. Spisałem wszystkie powtarzalne rzeczy, stworzyłem checklisty, odciąłem niepotrzebne elementy. Efekt? Mniej stresu, mniej marnowania czasu, więcej przewidywalności. I właśnie na tym będzie oparta Twoja firma, jeżeli otworzysz biznes razem z Prestigo. Nie na genialnych pomysłach, na codziennych działaniach, na codziennych optymalizacjach krok po kroku, ale dostajesz już kompletny, zoptymalizowany przez dziesiątki projektów system. A potem uczysz się, jak go dalej optymalizować, bo system nigdy nie jest doskonały i nigdy nie jest skończony. I właśnie na tym polega jego siła. Masz chaos w firmie? Sprawdź, jak wygląda biznes z Prestigo.